Tutaj jesteście i słuchacie nas, to każdy z nas ma tak inną historię. Kasia, która była bardzo religijną osobą i wydawało się jej, że w ten sposób będzie się podobać Bogu i że będzie zbawiona w ten sposób. Gosia, którą Bóg wyrwał tak naprawdę ze szponów śmierci i ze szponów nałogów. A moja historia jest taka, że ja zawsze wiedziałam, że istnieje moc. Zawsze wiedziałam, że jest coś ponad to, co widzą fizyczne oczy. Dlatego, że mój tato babrał się w okultyzmie. I ja od dziecka w tym byłam i tym nasiąkałam. Zawsze wiedziałam, że jest moc, a że miałam głębokie pragnienie czegoś więcej niż taki zwykły, takie zwykłe życie pozbawione głębszego sen- sensu. Ja zawsze szukałam Boga. Ja nie byłam tego świadoma, że szukam Boga, ale tak naprawdę Go szukałam. I tak jak mój ojciec babrał się w okultyzm, tak i ja zaczęłam po to sięgać. Byłam też bardzo odrzucona. W mojej rodzinie zadziało się dużo złych rzeczy. W każdym razie już jako kilkulatka miałam myśli samobójcze. Pocieszałam się w taki sposób, że jak już będzie mi tak ciężko, nie będę mogła wytrzymać tego emocjonalnego napięcia, to po prostu wyskoczę oknem. Tak się pocieszałam jako kilkuletnie dziecko. Ale tego nie zrobiłam, całe szczęście, chwała Bogu. Potem zaczęłam dorastać, zaczęły się imprezy, zalewanie tego smutku alkoholem i nie tylko. I w pewnym momencie, to jest długa historia, ja ją skrócę, w pewnym momencie, gdy byłam już na skraju wytrzymałości psychicznej i naprawdę nie wiedziałam, po co w ogóle istnieję, do mojego życia wkroczył Bóg. Spotkałam ludzi, którzy powiedzieli mi o tym, co tak naprawdę stało się na krzyżu Golgoty. I to zmieniło wszystko w moim życiu. To zmieniło wszystko w moim życiu, tak jak zmieniło to wszystko w życiu tych ludzi, którzy mówili przede mną. Jesteśmy różni, ale łączy nas jedno, że zbawił nas Jezus. I wy jesteście różni, ale łączy was jedno, że potrzebujecie tego zbawienia. Nie ma alternatywy. Nie ma alternatywy. Jeżeli nie przyjmiesz tego, co Jezus zrobił dla ciebie na krzyżu Golgoty, pójdziesz do piekła. To jest straszliwa rzecz, ale tak po prostu jest. Jesteś tutaj na chwilę, nawet jeżeli to, co mówię, wydaje ci się takie nierealne, takie, takie odległe, nawet jeżeli tak trudno ci to przyjąć, bo nasiąkłeś różnymi złymi rzeczami, racjonalizmem, ateizmem, hedonizmem, czy tam jeszcze jakimś izmem, to twoja wieczność jest warta tego, byś się na chwilę zatrzymał i zastanowił, czy może ci ludzie tutaj, którzy mówili do ciebie przez mikrofon, rzeczywiście mają rozwiązanie.
Twoja wieczność jest warta tego, żebyś się nad tym, co słyszysz, zastanowił. Nawet jeżeli zdecydujesz to odrzucić, to jest twój wybór, ale zastanów się, bo może znajdziesz prawdę. Prawdą, prawda jest osobą. To nie jest tak, że każdy ma swoją prawdę. To nie jest tak, że jakiś system albo jakaś informacja jest prawdą. Prawdą jest osoba. Jezus Chrystus jest prawdą. Jeżeli chcesz poznać prawdę, musisz przyjść do Niego. Nie ma alternatywy. Nie ma alternatywy. Wiem, co mówię. Wiem, co mówię, dlatego że ja poznałam moc, która była zła i ciemna. Ja widziałam, co mój ojciec robi. On się zajmował wahadełkiem, jakimiś różnymi seansami dziwnymi, psychotronicznymi i tak dalej. Cała, cała lista. Ja wiedziałam, że jest moc. Ja wiedziałam, co on robi. Ale ta moc była niszcząca. Ta moc była niszcząca. I jak gdy ja przyszłam do Boga, gdy uczyniłam Jezusa swoim Panem i Zbawicielem, zostałam skonfrontowana z zupełnie inną mocą. Ja zrozumiałam, że to nie jest tak, że jest moc jakaś tam z niewiadomego źródła, a po drugiej stronie jest nudny Bóg w, w pustych świątyniach. Ja zrozumiałam, że ten Bóg, który jest prawdziwym Bogiem, to jest Alfa i Omega, to jest Bóg mocy i światłości, to jest Bóg potężny, to jest Bóg, który jest miłością i On jest potężniejszy niż, niż ta moc, którą oferuje diabeł. Dlatego, że Jezus zmiótł diabła na krzyżu Golgoty. On go zniszczył i poniżył. I nawet mimo to, że on się teraz ponoszy, mimo że diabeł się teraz panoszy, to jego czas jest krótki i on dlatego tak się wije i wścieka. I dlatego próbuje was niszczyć, na ile mu się to uda. To jest twój wybór, czy pozwolisz się niszczyć diabłu. To jest twój wybór, czy pozwolisz się wyniszczać grzechowi. To jest twój wybór. Masz alternatywę. Możesz przyjść do Chrystusa. Możesz obmyć się w Jego krwi. Nie musisz ginąć. Jeżeli nie przyjdziesz do Chrystusa, to zginiesz. Ale nie musisz ginąć. Nie musisz ginąć. Możesz wybrać wieczność z Bogiem. Jeżeli nie wybierzesz wieczności z Bogiem, to podam ci taką drugą, całkiem logiczną informację. W wieczności będziesz bez Niego. To się nazywa piekło. Piekło istnieje, piekło jest realne. Piekło jest dla każdego, kto odrzuci Chrystusa. Niech te słowa dźwięczą w twoich uszach. Niech to, co słyszysz, nie da ci spokoju, dopóki nie pojednasz się z Bogiem. Ja ci teraz powiem, co potrzebujesz zrobić, żeby się z Nim pojednać.
Uznaj to, że, jest, że żyłeś bez Niego i że Go potrzebujesz. Przeproś Go za swoje bezbożne życie. Uwierz w Jego śmierć i zmartwychwstanie i uczyń Go swoim Panem i Zbawicielem. Jeżeli zrobisz to przez wiarę, jeżeli zrobisz to szczerze, z głębi serca, będziesz zbawiony. Tylko tego potrzebujesz. Nie jesteś w stanie zasłużyć sobie żadnym dobrym uczynkiem na zbawienie. Nie jesteś w stanie. Możesz próbować, możesz robić piruety. Nie wyjdzie ci to. Zrobisz sto razy dobre rzeczy, za sto pierwszym powinie ci się noga. I co? A Bóg jest święty i nie możesz mieć społeczności ze świętym Bogiem, gdy jesteś skalany. Jedyne, co cię może obmyć z tego brudu, to jest krew Chrystusa. Krew Chrystusa, nie ma alternatywy. Wieczność bez Boga jest czymś straszliwym. Jest czymś, czymś straszliwym. Nie idźcie tą drogą. Wybierz Chrystusa. Wypróbuj Go, przyjdź do Niego, po, zapytaj Go, czy Ty istniejesz, czy ci ludzie mówią prawdę. Jeżeli istniejesz, objaw mi się. Jeśli zrobisz to szczerze, On się objawi tobie. On ci zaprezentuje, kim jest i co ma dla ciebie. To jest twój wybór. Skorzystaj z tego, co słyszysz. Nie jesteś tu przypadkowo. Nie jesteś tu przypadkowo. Jezus wraca na tę ziemię. Jesteśmy bliżej tego momentu niż kiedykolwiek w historii tego padołu. Jezus wraca na tę ziemię. Bądź przygotowany na ten moment. Jeśli się z Nim pojednasz, to będziesz miał pokój w sercu i będziesz czekał na Niego w odpocznieniu i w pewności, że wraca Twój Zbawiciel. Ale jeżeli się z Nim nie pojednasz, to ten powrót będzie straszliwy dla ciebie. Będziesz przerażony, bo On wróci jako sędzia. On za pierwszym razem przyszedł tutaj jako, jako baranek Boży. Oddał swoje życie za ciebie. Ale teraz powróci jako sędzia. Jako sędzia. Jako święty, sprawiedliwy sędzia i nie będzie już zmiłuj się. Chyba że wybierzesz Chrystusa i ja ci o tym dzisiaj mówię. Mówili ci to wszyscy ci tutaj ludzie. Każdego z nas On uratował. Dla nikogo z nas nie było innej nadziei. Dla ciebie też nie ma. Jeśli się łudzisz, że jest jakaś inna nadzieja na ulgę, na ratunek, na sens w życiu, to się mylisz. To jesteś okrutnie oszukiwany przez tego, który upadł i został strącony z nieba. On po prostu, jego, jego przeznaczeniem jest piekło i on chce ciebie pociągnąć za sobą. Nie daj się. Nie daj się zrobić na szaro. Nie daj się oszukać. Wybierz prawdę, którą jest Jezus.